100 tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor.pl.
29 maja z Zielonej Góry wyruszyliśmy w 18-miesięczną podróż dookoła świata. Przez Turcję i Gruzję dojechaliśmy do Moskwy, gdzie maszerowaliśmy przez Plac Czerwony i w Muzeum Kosmonautyki odnaleźliśmy polskie ślady. W Ufa, gdzie odbywał się szczyt BRICS 2015, przy wymianie oleju pękła nam miska. Na szczęście znaleźliśmy warsztat, który za naprawę usterki nie wziął ani grosza. W Kurganie poznaliśmy Pietię, który wynajął nam mieszkanie i następnego dnia zorganizował wywiad w rosyjskiej telewizji. Następnie z naszymi dwoma autostopowiczkami pojechaliśmy na daczę, gdzie z babuszką zaśpiewaliśmy Katiuszę. Pływaliśmy w zimnej wodzie Bajkału na wyspie Olchon oraz przeżyliśmy burzę w mongolskim stepie. W Ułan Bator od naszego kolegi Bagiego dostaliśmy amulety szamana, które miały zapewnić nam powodzenie w dalszej podróży. Zdobyliśmy wydmy Gobi, zniszczyliśmy dwie półośki w drodze do Władywostoku oraz na naczepie tira dojechaliśmy na kraniec Azji.
To panowie,
Dojechaliśmy! Cała Azja za nami.
za pierwszy etap z busem. Teraz go tylko już wrzucić w kontener i wysłać.
Naszą przygodę we Władywostoku rozpoczęliśmy od znalezienia części do naszego samochodu. Po wielu godzinach krążenia po mieście znaleźliśmy prawdziwy świat półosi. Po rozmowie z mechanikami pojawił się cień nadziei na naprawę naszego ogórka.
Привет, Польша из Владивостока.
Jest dobrze, właśnie wyjechaliśmy z warsztatu, gdzie zajmują się tylko półośkami i przegubami. I okazało się, że musimy przywieźć tutaj naszą maszynę i zajmą się wszystkim i później będzie хорошо. Wsio хорошо.
Про меня говоришь?
Po spędzeniu 6 godzin w warsztacie, wieczorem udało się naprawić jedną z awarii.
Wsią хорошо.
I co PL zrobili?
Słuchajcie, lepiej może tego nie mówić głośno, co to się stało, ale nasze auto zrobiło się teraz Transformersem. Nie mieli naszych części, więc zrobili jakieś nakładki. I po prostu z japońskich części mamy tutaj półośki japońskie, dali nam troszeczkę części na wymianę, jakby coś się poszło, więc naprawdę to jest troszeczkę dziwne, ale auto jedzie, jak to widzieliście.
We Władywostoku w sezonie jest bardzo ciężko znaleźć jakikolwiek hostel lub hotel. Nam jednak udało się zabukować wyśmienity nocleg. To, co tu widzicie,
Tyle spędzamy czasu w warsztatach, że pozwolili nam już tutaj zamieszkać.
<laughs> to jest właśnie nasz nocleg. To jest warsztat, w którym naprawialiśmy wszystko. Całe nasze półośki, a tu jest chyba nasze łóżko.
No to ja biorę karimat.
O! Zrobili imprezę!
Mechanik, który mieszka w warsztacie, po godzinach postanowił naprawić naszą cieknącą pompę wtryskową.
Słuchajcie, już prawie 24, my działamy z wyciąganiem pompy z naszego ogóreczka. Znajdujemy się w warsztacie, gdzie będziemy spać i remontujemy nasze auto. Jutro mam nadzieję, że uda się zawieźć pompę do zregenerowania, bo na razie cieknie z niej jak cholera.
Późnym wieczorem udało się częściowo naprawić usterkę.
Давай.
Dawaj, odpalić?
Заводи.
Gdy ogórek powrócił do żywych, ruszyliśmy w kierunku portu.
Ostatnia przejażdżka ogórkiem na tym kontynencie. Jak samopoczucie, panowie?
Ja osobiście się martwię, co będzie z tym naszym busem w kontenerze i czy uda w końcu nam się go zapakować, bo jakieś tam małe komplikacje, ale myślę, że będzie dobrze.
No to moja naprawdę ostatnia okazja, żeby przejechać się ogórkiem, bo ja już w Stanach nie będę jeździł, bo tam nie dojadę. Także cieszmy się chwilą, cieszmy się chwilą.
Dopełniliśmy wszystkich formalności
So we will receive email today or tomorrow, you don't know. Today.
i rozpoczęliśmy pakowanie naszego ogórka do kontenera. Zadanie było bardzo trudne, ponieważ tylko jedna firma na świecie zechciała podjąć tego trudnego zadania, jakim było wysłanie busa z Władywostoku do Los Angeles. Na sam koniec pierwszego etapu uderzył w nas tajfun Goni, który na Filipinach zabił kilku ludzi. Jednak niebezpieczeństwo nie przerwało naszego świętowania.
Jesteśmy w Władywostoku, oddaliśmy busa, a ja chłopakom obiecałem, że jak już busa wyślemy, to kupimy szampany i to uczcimy.
O, więc co? Rozpoczynamy zabawę!
Niestety najtańsza ostatnia noc na kontynencie azjatyckim. Kończymy to z hukiem i zaczynamy nowy etap.
Nie we mnie!
Pi, pi, pi. O kurwa, nie na klapki! Gdzie to na klapki?
Nie oszczędzamy.
Każdy dziś po lampce szampana.
Ale to najdroższy szampan w Rosji, prosto ze stolicy w Rosji, z tego. Ruska.
To za kolejny etap.
Za zdrowie pań!
Na zdrowie.
Szampana pijmy.
Pierwsza liga.
Nazajutrz byliśmy już w samolocie.
Jesteśmy w samolocie do Seulu.
Bez alkoholu.
Jak nastroje?
Fantastycznie. W Polsce jest noc.
To nastroje lepiej spytaj się Mariusza, jakie są nastroje. To chyba to najgorszy z nas.
Mariusz się podobno boi latać.
Boję się latać?
Tak ciut, ciut, ale...
A Łukasz mi przedstawił już artykuł o katastrofach. Chłopaki cały czas mnie dzielnie mobilizują, że się odbijemy. No ale widać, jaka ekipa, taki lot.
Gdzie? Tak nie mogę.
No, także lecimy.
Ogórek dzielnie wiózł nas przez Europę i Azję. Przejechaliśmy nim ponad 21 tysięcy kilometrów, dojeżdżając na koniec świata do Władywostoku. Kilkukrotnie na lawecie, raz na naczepie tira, a jeszcze częściej po prostu go pchając. Było to zadanie dla niektórych niewyobrażalne, nam jednak się udało dotrzeć do celu.
She'll lie and steal and
Naszym ogórkiem ponownie będziemy podróżować w Ameryce Północnej, a podczas jego rejsu do USA wyruszyliśmy w 3-miesięczną podróż przez daleką Azję, Australię i Nową Zelandię.
beg you from her knees, make you think she time. She'll tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her, I don't really care. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done. It's better to feel pain than nothing at all. The opposite of love's indifference. So pay attention now. I'm standing on your porch screaming out, and I won't leave until you come downstairs. So keep your head up, keep your love, keep your head up, my love. Keep your head up, love. Keep your head up, love. And I don't blame you, dear, for running like you did all these years. I would do the same, you Believe. And the highway signs, they were closed, but I don't read those things anymore. I never trusted my own eyes. When we were young, oh, we did enough. When it got cold, ooh, we bundled up. I can't be told, I can't be done. So keep your head up, keep your love, keep your head up, my love. Keep your head up, my love. Keep your head up, love. Head up, love. Head up, love.